Eleazar. jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czwartek drugiego tygodnia Adwentu. Dziś w liturgii Kościoła obchodzimy wspomnienie świętego Damazego Pierwszego, papieża. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Ja, Pan, Twój Bóg, ująłem Twą prawicę, mówiąc Ci: nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. Nie bój się, robaczku Jakubie, nieboraku Izraelu, ja Cię wspomagam, mówi Pan, Odkupicielem Twoim, Święty Izraela. Oto ja przemieniam Cię w młockarskie sanie, nowe o podwójnym rzędzie zębów. Ty zmłócisz i pokruszysz góry, zamienisz pagórki w drobną sieczkę. Ty je przewiejesz, a wicher je porwie i trąba powietrzna rozmiecie. Ty natomiast rozradujesz się w Panu, chlubić się będziesz w Świętym Izraela. Nędzni i biedni szukają wody, ale jej nie ma. Ich język Nędzni i biedni szukają wody, ale jej nie ma. Ich język wysechł już z pragnienia. Ja, Pan, wysłucham ich. Nie opuszczę ich ja, Bóg Izraela. Każę wytrysnąć strumieniom na nagich wzgórzach i źródłom wód pośrodku nizin. Zamienię pustynię w pojezierze, a wyschniętą ziemię w wodotryski. Na pustyni zasadzę cedry, akacje, mirty i oliwki. Rozkrzewię na pustkowiu cyprysy, wiązy i bukszpan obok siebie, ażeby zobaczyli i poznali, rozważyli i pojęli wszyscy, że ręka Pańska to uczyniła, że Święty Izraela tego dokonał. Oto SłowoBoże.
Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy, aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Alleluja, alleluja, alleluja. Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego jak rosę, niech jak deszcz spłynie z obłoków. Niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie.